3 czerwca w niedzielę Soła Oświęcim podejmowała na własnym stadionie drużynę Cedronu Brody. Gospodarze na boisko wybiegli w składzie. Na bramce Nowak, dalej Baluś, Sałapatek, Skrzypek, Jamrus, Paw, Janeczko, Stemplewski, Mika, Jasiński i Niewiedział. Pierwszą groźną akcję stworzyli goście. W 7. minucie Gabriel Wolski posłał piłkę koło słupka. 7 minut później przed szansą stanął Przemysław Niewiedział, ale w sytuacji sam na sam sfaulował bramkarza. Pierwsza bramka dla Soły padła w 34. minucie. Po ładnej wrzutce Balusia gola zdobył Niewiedział. Chwilę później Soła mogła prowadzić 2-0. Ładny strzał Balusia z trudem obronił Rusinek. Swoją szansę mieli też goście. Marcin Ciemiera szczupakiem próbował pokonać Nowaka. W 57. minucie Soła podwyższyła na 2-0. Jasiński po podaniu Niewiedziała ograł bramkarza gości. Na 3-0 2 minuty później podwyższył Niewiedział. W 66. minucie swoją trzecią bramkę po serii dryblingów zdobył w tym meczu Przemysław Niewiedział. 10 minut później było już 5-0. Niewiedział po podaniu Jasińskiego zdobył swojego czwartego gola w tym meczu. W końcówce spotkania szóstą i ostatnią bramkę, która padła w tym meczu, strzałem głową zdobył Rafał Skrzypek. Ciężki mecz z liderem?
Powiem panu szczerze, że ja się spodziewałem, że tu będzie ciężki mecz, bo Soła na pewno nie jest tuzinkową drużyną na tą ligę. Aczkolwiek dzisiaj Soła troszeczkę w pierwszej połowie rozczarowała. Po przerwie dopiero pokazała, na co ją stać. Faktycznie przy naszej słabości, przy tym, co pękło po drugiej bramce, no drużyna troszeczkę się rozkleiła. Bo do godziny gry nie można mieć jakichś większych zastrzeżeń.
Biorąc pod uwagę to, że graliśmy drugim składem praktycznie, no pół drużyny, kartki, kontuzje, także szkoda, że tak wysoko.
No właśnie, do wyniku 1-0 jeszcze jakoś tak gra tak była wyrównana w miarę.
No były, jeszcze żeśmy stworzyli dwie, trzy sytuacje, co można było skarcić lidera.
Tak, jeszcze.
Aczkolwiek obawiam się, że wsadzilibyśmy to przysłowiowy kij do mrowiska i mogłoby się to jeszcze gorzej skończyć.
Mecz był ostry, ciężki, czy taka jest sportowa rywalizacja?
Myślę, że to, co na boisku warunki ślisko było, tu nie było na pewno jakiejś złośliwości. Myślę, że w spokojnej atmosferze przebiegło. No zresztą wynik odzwierciedla, tu już nie było później. Choć liczyłem, że może jakąś niespodziankę przed meczem. Przypuszczam, że aby był pełny skład, to może inaczej by było. Na zakończenie chciałem pogratulować awansu Sole i życzę im wszystkiego najlepszego w czwartej lidze.
4 bramki.
No niecodzienny wynik, ale no cieszę się, że wygraliśmy, bo zrobiliśmy bardzo duży krok w kierunku awansu. Chełmek wiadomo wczoraj zremisował, mamy już 3 punkty przewagi. Myślę, wydaje, że teraz w środę zrobimy wszystko, żeby wygrać na Zagórzance i upragniony awans stanie się faktem.
Przy 1-0 ta gra troszeczkę tak się stonowała, ale potem te bramki zaczęły wpadać.
Tak, myślę, że mieliśmy przewagę w pierwszej połowie, między innymi ja jeszcze miałem 1 na 1, które nie wykorzystałem. Kupiła żółta kartka potem. No co, no padła druga bramka i myślę, że to już podłamało zawodników z Brodów, bo liczyli jeszcze na korzystny wynik, a gdy padła druga, padła trzecia, potem kolejna.
Łatwo było odnaleźć się wśród obrońców gości.
Myślę, że mieli no, nie poukładaną tą obronę, dosyć wysoko wychodzili, całą drugą połowę graliśmy mniej więcej cały czas prostopadłe podania, więc to musiało się tak zakończyć, bo im wyżej wychodzili, a jesteśmy na tyle poukładaną drużyną, że potrafimy to wykorzystać.
Lidera mamy i już go nie oddamy. Takie okrzyki z szatni, a co na to trener?
No nie ma szans, już nie ma szans, już zrobiliśmy kolejny krok i nie ma szans, żebyśmy go oddali. Także zostaje nam praktycznie jeden mecz, na pewno w dwóch meczach będziemy grali o zwycięstwo, ale no już go nie oddamy.
Jaka taktyka dzisiaj na mecz? No byliście faworytem, ale ten mecz też trzeba było wygrać.
Trzeba było wygrać wczoraj Chełmek zremisuje, prawda, to trzeba było podejść do tego tak samo zmobilizowany, ale widać było, że to siedzi w głowach i naprawdę już tak jest końcówka i jest taka ciężka końcówka, ciężka, no fakt w drugiej połowie tych bramek padło więcej niż w pierwszej połowie, ale widać, że to siedzi w tych głowach i czekamy na ten koniec.
Pan zawsze odpowiada, trzeba dać szansę zagrać każdemu. Takie pytanie, z jakiego powodu zszedł Wojciech Jamróz, bo ostatnio grał praktycznie cały mecz.
No od początku Wojtkowi troszeczkę nie szło, dlatego zmiana w drugiej połowie i weszli po prostu następnie i mieli ciągnąć.
Czy nie wiedział, to takie było lekarstwo na awans?
Nie, dlaczego? Było to na pewno, jest to na pewno wzmocnienie, strzelił parę bramek, ale czy jest to lekarstwo? Nie, tutaj każdy jest jakimś antybiotykiem, każdy po prostu stara się, robi wszystko, co może, także łykamy te antybiotyki cały czas i <laughs> jest dobrze.